Cześć, a dzisiaj przedstawiam Wam nowe urządzenie, które zakupiłam od firmy Cobbo. Jest to urządzenie do mycia okien Cobbo Q sześć. Widzicie, okna mam dosyć duże. Jesteśmy na placu budowy, jak widać zresztą. Załączam obrazku. Z tamtej strony już szyba została umyta. I teraz robot sobie dozuje wodę. I tutaj mamy tryb intensywnego mycia. Sterujemy sobie za pomocą pilocika. Widzicie, na to przycisnę.
Rozpoczynam program intensywnego czyszczenia.
Intensywne czyszczenie. I on wtedy sobie dozuje płyn, które tutaj są właśnie dwa pojemniczki na, na specjalnie dedykowany płyn do mycia urządzenia. I właśnie sobie jedzie, że tak jak widzicie, okna są dosyć duże, więc tu już myję. Tutaj przed chwilą skończył myć. I tak to wygląda. A że to są okna budowlane, w trakcie budowy był mega, mega, mega duży syf. A, więc tak to wygląda. Tak sobie jedzie. A tutaj jeszcze są tak brudne okna i trzeba je będzie umyć, widzicie. Ale naprawdę z całego serca polecam. Nie, nie jest to pierwsze moje urządzenie od firmy Cobbo, więc z każdym razem, z każdym razem firma mnie pozytywnie zaskakuje. Widzicie tam mgiełka, która poleciała. Tak sobie właśnie, o, dozuje urządzenie. Widzicie, w tym czasie możecie zacząć robić jakąś inną pracę, a robot umyje za Was okna. A jak podejrzewam, nie każdy uwielbia myć okna. Więc na pewno, jeśli ktoś się zastanawia nad kupnem, nie ma nad czym się zastanawiać. Polecam z całego serca.